Hej, witajcie na kanale Kwasior Official. Kolejny odcinek z serii Gry w Kości. Gra ta bezpośrednio wywodzi się z wojska. Grali, grają i zapewne grać w nią będą żołnierze na wojnach, na różnego rodzaju frontach, bowiem po pierwsze pozwala psychicznie choć na chwilę oderwać się od tej trudnej wojennej rzeczywistości, a po drugie, co chyba nawet ważniejsze, dzięki tej grze mamy szansę zdobyć cenne i wartościowe przedmioty, bowiem grać w to można praktycznie wszystkim. Wszystkim, co się znajdzie, wszystkim, co przedstawia sobą jakąkolwiek wartość, wszystkim, na co w końcu zgodzą się pozostali członkowie gry zasiadający do danej partyjki. No nie ukrywam, że jest to moja ulubiona, taka wieloosobowa, hazardowa gra w kości, a nazywa się Postapokaliptyczna Gra w Kości. W skrócie Dycha. Zapraszam więc do stołu, omówimy zasady, zrobimy przykładową partyjkę i pokażę Wam, dlaczego tak ją lubię. Chodźcie. Przy stole, jak widzicie, zgromadziło się już czterech łaknących zwycięstwa graczy. Gracz numer 1 ma ze sobą rację żywnościową amerykańskiej armii MRE, paliwo chemiczne, nieco dobrej jakości czarnej herbaty oraz otwieracz do konserw. Gracz numer 2 wjeżdża do gry z kompasem wojskowym, zapalniczką, która działa, pozostali gracze sprawdzili, światełkiem chemicznym oraz mięsiwem w puszce. Gracz numer 3 ma ze sobą lampkę na baterię LEDową, która dobrze świeci, pozostali gracze sprawdzili, nóż, baterię oraz wodę po goleniu, zaś gracz numer 4 postanowił na szale zwycięstwa postawić świecę, gwizdek, maszynkę ostrą do golenia, pozostali gracze sprawdzili, oraz nieco napoju orzeźwiającego. No i teraz, żeby zacząć rozgrywkę, musimy zrobić dwie rzeczy. Po pierwsze, rozbroić pełen zestaw kości, składa się z 5. Rozbrajamy go do kości 3. Z góry kubka lub z czegokolwiek innego robimy zaś znacznik generalski, który otrzymuje gracz numer 1. Jeśli nie możemy dogadać się, który to jest gracz numer 1, gracz numer 1 będzie tym graczem, który wyrzuci największą liczbę oczek na kostce. No i w porządku, możemy zaczynać od stawiania zakładów. Bardzo proszę, zakłady obstawione do wygrania w tej rozgrywce gwizdek, nóż, zapalniczka oraz otwieracz do konserw. Kości przerzuca zawsze gracz siedzący po generalskiej lewicy. Pyk. I teraz, jeśli suma oczek jest 10 lub mniej, generał wygrywa, tym samym zgarniając całą pulę do siebie, na swoje konto. Jeśli zaś suma oczek będzie większa niż 10, no to towary wracają z powrotem do osób, które je wyłożyły. Cyk. I rozpoczynamy kolejną rundę. Znacznik generalski przechodzi do następnego gracza, kości do tego po lewej i zaczynamy obstawianie. Puszka z mięsem, paliwko, świeca, a on niech postawi wodę po goleniu. No i zaczynamy.
Cyk. 6 plus 2 to jest 8, 9. No niestety. Generał zwycięża, tym samym poszerzając swoją pulę przedmiotów o kilka wartościowszych. Znacznik generalski przechodzi do tego, kości więc przerzuca ten, ale musimy obstawić. Herbata, baterie, świeca i niech będzie pyszny, orzeźwiający napój. Przerzucamy kości. 5 plus 4 to jest 9, plus 1, 10. 10, czyli wygrywa nikt inny jak generał. Bardzo proszę. Kiedy kończy się gra? Gra kończy się wtedy, kiedy gracze tak zadecydują lub kiedy umówią się na określoną ilość rund. Tak najczęściej to bywa, wtedy nie ma żadnych pretensji, gramy powiedzmy do 10 rozgrywek i wtedy kończymy. Oczywiście gracz też kończy w przypadku, kiedy pozbędzie się wszystkich towarów, wtedy przegrywa. No i tak właśnie by wyglądała gra w dychę. Cenna uwaga jest też taka, że gracze przed rozpoczęciem rozgrywki umawiają się na ilość przedmiotów, z jakimi wchodzą do gry. Czy to 5, czy to 10, ale musi być sprawiedliwie. No i teraz zawierucha wojenna trwa na stole, rundy lecą dalej w kółko Macieju do momentu, kiedy albo wszyscy gracze się nie wykruszą, wtedy zostaje jeden farciarz, gracz, który odpada, traci przedmioty, musi odejść od stołu, co by nie lawirować. Lub gra się kończy, jeśli skończy się umówiona wcześniej ilość rund gry, lub gra się kończy, jeśli jakieś sytuacje zewnętrzne powodują, że mówimy, słuchajcie, koniec rozgrywki, bierzemy fanty, które mamy i pomykamy w swoją stronę. Także gra jest niezwykle wartka, pasjonująca, sympatyczna, no i można się co nieco przy niej obłowić. Także jak najbardziej polecam. Polecam również, i tu się teraz pochwalę, bo jestem bardzo dumny z tego zestawu, jako że bardzo lubię grać kości, stworzyłem, sygnowany logiem Kuchni Kwasiora, zestaw do gry w kości, w skład którego wchodzi kubek, ręcznie wykonany w Polsce, z prawdziwej skóry, niezwykle klimatyczna rzecz. Jest również mieszek, który działa jak kubek. Możemy tu przerzucać kości, wysypywać, widać to na innych filmach. Mieszek, sprawa podróżna. Pakujemy tu kostki, cyk do kieszeni i wszędzie na świecie możemy z każdym zagrać o wszystko. Kości natomiast, haha, też niezwykła rzecz. Wykonane są w Polsce, ręcznie, z prawdziwych kości. Także mamy tutaj unikatowy, pięknie pachnący, niezwykle klimatyczny zestaw. To i to do kupienia jest na kuchniakwasiora.com. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Wpadajcie na zakupy, ale jeśli nie macie takich zestawów na podorędziu, to grać można jakimikolwiek kośćmi się ma, bo i tak emocje są tutaj gwarantowane. Pozdrawiam, do zobaczenia i życzę, przyjaciele, szczęścia w kościach.